Zasłaniać dźwięki i zrobić.
Panie, pa, panowie mecenasi, prosimy serdecznie tutaj. E, prosimy, pan mecenas Tomasz Przechowiecki. Przeciechowski, Matko Boska, przepraszam.
Jasłowiecki. Wołam Jasłowiecki.
E, pan mecenas Radosław Baszuk wyszli właśnie z sądu i podają decyzję o tym, czy Bartek wychodzi na wolność?
Lepiej mieć krótkie nazwisko. Tak.
Tak, proszę państwa. Dziękujemy, dziękujemy serdecznie.
Myślę, że wychodzi gdzieś około godziny drugiej, drugiej z minutami. Powinien być już nakaz przesłany do aresztu, ze względu na to, że sąd pierwszej instancji stosował poręczenie i zażalenie prokuratorskie ani nasze nie zostały uwzględnione, postanowienie zostało utrzymane w mocy. Sąd drugiej instancji musi przekazać akta na górę do czwartego Wydziału Karnego i oni przygotowują nakazy i nakaz zwolnienia zostanie wysłany faksem, a następnie przesłany fizycznie, a więc za jakieś półtorej godziny do dwóch powinien być już zwolniony.
Piętro wyżej. Czyli jaka, jaka była, jakie były motywy decyzji sądu w tym
No, że sąd nie uwzględnił zażalenia prokuratorskiego na zastosowanie poręczenia, jak również nie uwzględnił nas, na stos- naszych zażaleń na stosowanie w ogóle środka zapobiegawczego, z czego nie jesteśmy aż w stu procentach zadowoleni.
kaucji?
Niemniej jednak cieszymy się ogromnie, że nasz klient opuści mury aresztu śledczego w Lublinie. Boję się tylko, że prokuratura będzie szykowała nowe zarzuty, bowiem na podstawie tych samych zarzutów, które ma już przedstawione, zgodnie z zasadami K P K, nie może być ponownie aresztowany.
E, Czyli prokuratura w tym momencie wyczerpała wszystkie możliwości zażalania tej de- konkretnej decyzji sądu.
Oczywiście.
Panowie,
Rozstrzygnięcie sądu drugiej instancji jest prawomocne.
bardzo dziękujemy, gratulujemy. To jeszcze nie koniec, walka będzie się toczyła. A teraz proponuję, żebyśmy połączyli się z Brukselą i z Ludmiłą. Ludmiła, co ty na to? Spodziewałaś się?
Ja wierzyłam, wierzyłam, że możliwe, ale szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę całe moje, jak Bartek mówi, negatywne doświadczenie z, z autorytarnymi państwami, myślałam, że to jest długi maraton i w zasadzie wiem, że to jest długi maraton, więc wypuścili Bartka nie absolutnie bezwarunkowo, tylko za kaucją, co też uważam nie najlepszą, ale dobrze, że będzie mógł walczyć z wolnej stopy o prawa człowieka, o rządy prawa i po prostu wszystko, tak,
Lublin jest miastem wolności.
Ona nie słyszy.
wszystko to, co jest, to jest ogromna wdzięczność też każdemu, kto pomógł nam zebrać w ciągu kilku dni tak ogromną kwotę i dzięki wam właśnie Bartek dzisiaj wyjdzie, bo ja by sama po prostu nie dałam rady. Także bardzo dziękuję wszystkim.
Ludmiła, wszystkim dziękuję. Drżała wprawdzie o wynik, ale była przekonana, że zwyciężymy. Bardzo dziękuję mecenasom, dziękuję wszystkim, którzy pomogli, którzy walczyli i wspierają Bartka i będą dalej go wspierać. Są z nami rodzice, rodzice Bartka.
Przynajmniej będę go widzieć tylko online.
Serdecznie gratulujemy. Jest mama i tata. Nie będziemy, nie, nie będziemy tutaj komercyjną stacją, nie będziemy dręczyć rodziców w tej chwili wypowiedziami. Razem z nimi za chwilę pojedziemy pod areszt. Zarazem z nimi za chwilę powitamy Bartka, tak jak pan mecenas powiedział, tak jak pan, pan mecenas powiedział, być może przed godziną trzecią jeszcze powitamy go na wolności. Gratulujemy jeszcze raz, kochani, będziemy się łączyć.
Tak.
Ludmiła, zostań z nami w tym sensie, że od razu was połączymy, damy od razu ci połączenie z Bartkiem natychmiast, jak będzie opuszczał areszt.
Zostaję, bo chcę zobaczyć go online. Super, super, jestem, jestem, jestem.
Dobrze, a ja jeszcze, ja jeszcze na chwilę tradycyjnie zachęcam wszystkich do udostępniania, do lajkowania strony, do polubienia strony Wlodek Ciejka T V i zachęcam do oglądania kolejnych moich relacji, a dzisiaj będzie, nie wiem, za godzinę, za półtorej czy za dwie będzie relacja z, spod aresztu, tam się spotkamy. Mam nadzieję, że dzisiaj będziemy mogli zamienić parę słów z Bartkiem Kramkiem, który mam nadzieję zostanie wypuszczony z aresztu, a ja mam nadzieję to pokazywać.
Solidarność naszą bronią, kochani.
No właśnie, trzymajcie się mocno.
Absolutnie, absolutnie.
Teraz tak.